Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Witam, witam mordeczki. Filmik na piątek z serii dziennej, piłka nożna, koszykówka, hokej, no i tenisik. Zapraszam do oglądanka, a zaczniemy oczywiście od królowej dyscyplin sportowych, jak dla mnie piłka nożna, bombeczka z Turcji. Tym razem gramy Giresunspor, tak się nazywa drużyna. Grają z Adana na wyjeździe i mogą wygrać. Tak to widzimy, bombeczka 4,90 turecka. Kursiki powyżej 2,0 to Adelaide MacArthur na jedynce 2,0, egzotyczna Liga Australii i Villefranche Red Star dwójeczką 2,50, jest to francuskie National, czyli trzecia liga we Francji. Kurciki powyżej 2,0 Excelsior Volendam 3,55, Eredivisie, Ceramica Smucha 3,0, jest to Liga Egiptu i Sochaux KN 3,02, jest to druga liga francuska. Kupon królewski na piąteczek z piłki nożnej to obie strzelą w meczu Bayernu z Lipskiem. Mamy Eupen z Genkiem na overze 2,5 i PSV Eindhoven z Den Bosch. Overek 2,5 to jest druga liga holenderska. 1770 do wyjęcia na tym kuponiku królewskim na piąteczek. Dalej mamy koszykówkę i handicapowe markety. No i pozycja z NBA. Boston jest faworytem w meczu przeciwko Golden State Warriors i tutaj odejmujemy 5,5 punkta drużynie Bostonu i gramy jedynką. Druga pozycja to pozycja z Euroligi. Efes z Bayernem, Efes faworytem i to dość mocnym. Odejmujemy aż 10,5 punkta Efesowi, no i gramy również jedynką. Takie dwie pozycje z handicapów, no i overki. Mamy overek z Euroligi, ten sam mecz Efes z Bayernem na 155,5. Klasyczne podwojenie, no i do tego pozycja z NBA Portland z Filadelfią 232,5 jest tutaj próg podwojenia. No i taką pozycję dla Was przygotowaliśmy. Jeśli chodzi o kuponik z koszykóweczki, mamy wygraną Bostonu Celtics, oczywiście włącznie z ewentualną dogryweczką. Mamy handicap minusowy drużyny Efezu, minus 6,5 z Bayernem. No i Żalgiris z Crveną Zvezdą Belgrad na overze 146,5 punkta. To również jest mecz Euroligi, a oczywiście bierzemy pod uwagę również ewentualną dogryweczkę. 1390 do wyjęcia na tym kuponie królewskim z koszykówki. No a z hokeja zaczynamy od bombeczki z Danii. Aalborg gra z Esbjerg i gramy dwójeczką za 4,50.
Kursiki powyżej 2,0 z hokeja to Mannheim z München, na dwójeczce 2,05 Liga Niemiecka i St. Louis Nashville na dwójce 2,65 NHL. Z remisików mamy Spartę z Kometą 4,35, Czeska Liga i dwie pozycje z Finlandii. Ta trzecia również jest z Finlandii, nie z Francji. Tutaj nie wpisałem nazwy kraju. Tak więc dwie pozycje są z Finlandii. Asad z Tapparą 4,05 i Pelikan z Koko 3,70. Jeśli chodzi o królewski kuponik z hokeja, to mamy trzy klasyczne overki 5,5 gola w meczu, a tak dokładnie w meczach NHL w Ameryce Columbus z Anaheim, Toronto z Winnipeg i Arizony z Waszyngtonem. Równe 200 do wyjęcia na tym kuponiku z hokeja. No a tenis nam idzie niespodziewanie bardzo dobrze, bo mamy tak naprawdę rozliczone 4 kupony od poniedziałku do czwartku i wszystkie są wygrane z tenisa. Tak więc Australian Open, naprawdę jestem pod wrażeniem, wszystko na razie zielonkawo. A teraz na tym kuponie na piątek mamy Nishiokę przeciwko McDonaldowi. No oczywiście jesteśmy przeciwko fast foodom, tak więc gramy na Nishiokę. Gramy Krejcikową przeciwko Kalninie. No i oczywiście naszą Igę Świątek musieliśmy umieścić na kuponie, a gramy over gemowy 16,5 gema, wystarczy bodajże 6, 3, 6, 2, żeby to weszło i 2035 do wyjęcia na kuponiku z tenisa. Liga Typera to mecz Pucharu Narodów Afryki. Z Czarnego Lądu mamy meczyk Kongo z Nigerem, czy z Nigrem, nie wiem jak się to powinno odmienić, ale powiedzmy, że z Nigerem. 5 punktów jest do zdobycia do rankingu Ligi Typera, a typujemy do godziny 20. No i pamiętajcie, by w komentarzach oczywiście zamieszczać godzinę, w której wrzucacie swój typ. A ranking Ligi Typera na chwilę obecną wygląda w ten sposób. On już jest zaktualizowany, tak więc jest aktualny. Kolejna aktualizacja tego rankingu będzie w kolejnym filmie statystycznym, a ten film statystyczny pojawi się we wtorek, klasycznie. Ja zapraszam serdecznie do grupek VIP-owskich. Jest, pamiętajcie, nowa grupka Experience, jest cały film o tej grupce na kanale dostępny dla Was. Kto jeszcze nie widział, to zapraszam do obejrzenia. Mamy również grupki z innych dyscyplin, playoffy mamy już w futbolu amerykańskim, z piłki nożnej dwie nasze grupki. No i biatlon, mamy sztafety w tym teraz weekendzie, który przed nami, tak więc jeśli macie ochotę jeszcze dołączać na ostatnią chwilę, to wbijajcie, macie również grupkę Ultimate. Więcej o grupkach oczywiście informacji dostaniecie, gdy napiszecie do mnie maila.
Adres do mnie to sportpredictions.pl@gmail.com. Możecie również wspierać kanał. Właśnie wleciał film dla wspierających już na weekend do Top League, tak więc tam są kuponiki z różnych piłkarskich lig grających w ten weekend. No jest również informacja a propos promocji na pakiety VIP tylko dla wspierających. Jest taka opcja poglądowa, by dać możliwość, aby zobaczyć, jak pracujemy w grupkach VIP-owskich. Tak więc ze wspierających, kto jeszcze nie oglądał filmu, zapraszam do oglądania, a aby zostać wspierającym, wystarczy kliknąć przycisk wesprzyj. Taki przycisk znajduje się przy każdym z moich filmików. A tak wygląda statystyka serii filmowych na chwilę obecną. Moim zdaniem już ten tenis z serii dziennej zniknie. Z koloru czerwonego będzie zielony. Mamy jeszcze 3 dni tak naprawdę gry w tenisa, a już jest spory, spory plus przez te 4 kupony trafione od początku tego tygodnia. Tak więc na pewno ta seria będzie plusowo. Zobaczymy, jak będzie dalej. W dniu dzisiejszym wieczorkiem pojawi się filmik na Top Ligi Europejskie. Już na wszystkie najlepsze ligi. Dołącza Liga Niemiecka w ten weekend, tak więc mamy co grać. Mamy Ligę Hiszpańską, Holenderską, Angielską, Włoską. No i tak jak mówię, dołączają Niemcy. Jutro pojawi się filmik już na Fame MMA. Też już go powoli klecimy. Kuponiki do grupek VIP-owskich zostaną rozesłane jutro w godzinach porannych. A jeśli macie jeszcze ochotę podołączyć do grupek, to zapraszam, no bo pamiętajcie, że mamy biatlon i sztafety w ten weekend. Tak więc zapraszam, zapraszam, bo wyczuwam zielony kolor. A póki co bardzo dziękuję Wam za uwagę, zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapę w górę i do usłyszonka w kolejnych filmikach.